To wszystko dostałam na dzisiejszym evencie All About Spring organizowanym przez All About Life i już Wam pokazuję, co tutaj się znajduje. Zacznijmy od tego pięknego wianuszka, który zrobiłam sama, to znaczy nie sama, ale z firmą Otoczka, która zajmuje się dekorowaniem przyjęć. Pierre René. Pierre René wyszło z nowym korektorem z S P F-em, który wygląda tak, ale chyba wzięłam sobie trochę za jasny odcień, natomiast go przetestujemy. Jeszcze dostałam puder rozświetlający i rozświetlacz ze współpracy z Jędrzejem Urbańskim. I on jest taki srebrzysty, przepiękny. Optima Natura. Dostałam zestaw olejków eterycznych, olej ze słodkich migdałów i mgiełkę zapachową na komary. Woreczek od Sesio, jest to marka włosowa z Hebe. I z tej nowej kolekcji dostałam szampon i taki fluid odżywczy na noc. Obstawiam, że to jest coś w stylu takiej maski bez spłukiwania. Bovik Farm. Dostałam białko, cukier kwiatowo-ziołowy, to brzmi mega ciekawie, kolagen morski z dziką różą, żelki z melatoniną na noc, z tego będę korzystała, i witaminy Apis. Tutaj mamy nawilżający żel do mycia ciała i balsam. Mega ładnie pachnie taką czystością, ale trochę też męską. Jeszcze zgarnęłam taki szocik z Carabione. Sunprobi. Mamy dwa probiotyki. I last but not least Bibio. Podwójnie dostałam serum. Krem z S P F-em pięćdziesiąt. Bardzo fajnie, to się przyda. W ogóle chciałam też zwrócić uwagę na to, że bardzo mi się podoba ta szata graficzna, jest prosta, ale ma coś w sobie. I żel do mycia twarzy. Dziękuję wszystkim markom za przepiękne prezenty i dajcie znać, co Was najbardziej zaciekawiło.